Nie wiedzieliście, że będzie druga część z tier listy animatroników FNAFa? Dokładnie! Będzie tier lista FNAFa Security Breach. Dobra. <clears throat> Dobra, więc na początku zaczynamy. Dobra, a jeszcze musimy... A, dobra, musimy jeszcze hashtag. I to może być na przykład hashtag tierlista. Gdy już będą dostępne komentarze, więc zaczynamy.
Albo hashtag FNAF.
Tak, może być hashtag FNAF, więc lecimy. Na początku Freddy.
Jak poprzednio. A no wiadomo chyba.
Tak, bo on pomagał w Security Breach.
On był tylko w jednym z zakończeń. I był
Jak mogłeś pana Mr. Hippo nadążyć?
On był tylko w jednej części FNAFa i na jednym końcu w FNAF Security Breach.
No wiem, dobra, ale dobra. Najbardziej możemy powiedzieć, że jak na niby najbardziej nienawidzę tego śmiecia.
Ja też!
Tak, wiem, bo w FNAF Security Breach jeśli się odwracasz, to szły za tobą. Gdy się odwracałeś w FNAF Security Breach, to szły za tobą.
No wiem.
Jak na nie patrzysz, to się nie ruszają, a jeśli się odwracasz, to idą za wami.
On jest najgorszy.
No, Withered Monty? Dlaczego? Dlaczego?
Za zniszczenie Glamrock Bonniego.
O nie. Dobra. Dobra. Mogę wziąć, no, ale czekaj, mogę wziąć 3, ponieważ ten śmieć,
No. O, no możesz, możesz.
tak, i ten kolejny śmieć idzie też na F, bo on miał tak, nie miał jumpscare'a, a
Mapbot na D. Jak będzie mapbot, to na D. Na D.
D.
On pomagał, bo dawał nam mapę.
Tak. No, najbardziej tego też nie lubię.
O!
Ponieważ one mają tę latarkę i szukają kogoś, gdy już nas znajdzie, to da nam takiego jumpscare'a, chociaż nas nie zabije.
Ale to są te z piwnicy, one...
Te boty.
No.
To są te boty.
No.
To jest dobra.
Daj trzy.
Teraz
Daj trzy.
ja dałem 3 dlatego, że endo szkielety. Raczej nie endo szkielety, tylko te boty głupie. O, Fast Blaster.
Pomagał nam mega.
Tak, mógł oślepiać animatroników. No powiedzmy, że Może Wani. Wani. Wani, serio.
B?
Tak. Tak pół na pół.
Ona nas raz goniła, więc daje nam A.
Co mówisz?
Ona nas jakieś 2, 3, 4 razy nas goniła. Wani w ogóle jej nie było.
Tak, ale jeszcze Vanessa jeszcze <clears throat> przede wszystkim Dora. Więc Faz Kamera. Ona działała tak samo, więc na S.
A.
Ponieważ on nam pomagał też. Tak, ponieważ też oślepiał innych. Okej, dobra. Faz kamera. Dobra. Raczej to był Fazwatch, a to jest Faz kamera.
Aha.
Dobra, tu najbardziej mi się podobało, jak Freddy nam dawał. A dobra. No nie. William Afton chciał przejmować kontrolę nad Glamrock Freddym.
Mhm. No daj go na F?
F dałem. Ponieważ on chciał przejmować kontrolę nad Glamrock Freddy'ego. Serio. Sandro, dobra. Najbardziej ja by dał go na C, ponieważ on parę razy nas gonił, a raczej raz nas gonił, potem on się pojawiał, jak na niby, gdy gasimy światła.
Na B.
Princess Quest.
Fajne minigierki daję C. Tak sobie były.
Da, teraz dobra. Ją. Do it. Ona, ja najbardziej lubię, jak my ją tak miażdżyliśmy. Najbardziej mi się to...
Oho, to było fajne.
Tak, miażdżyliśmy ją, ale musieliśmy ją czymś zbawić, nie pamiętam czym.
Chyba maskotką albo pizzą.
Tak, chyba pizzą, bo Chica lubi pizzę przede wszystkim.
Raczej maskotką chyba. On nam pomógł
Blob, blob.
On nam pomógł łapając Burntrapa.
Tak.
B. B.
No, ponieważ to było zakończenie takie.
Aha. I w nim nam pomógł.
Tak nam nim pomógł. Najbardziej lubiłem Glamrock Bonniego, ale nie wiadomo, ale nie wiem dlaczego, ale uciekł z pizzerii, ponieważ Monty go zniszczył.
Nie, nie uciekł z pizzerii, po prostu go Monty zniszczył. O, dwóch Monty idzie na F.
Dlaczego? One były, goniły.
Tak, ale te dwa Monty to są te same, więc Więc ten zwykły Monty to też jest ten ciągający się Monty, więc to jest to samo, więc dlatego właśnie dałem go na F.
Co skapnienie, ale chciałbym powiedzieć, że najbardziej lubiłem Glamrock Bonniego, ale on trzeba, serio, trzeba go naprawiać. No wiem, ale dobra, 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 nie gadaj. Dobra, dobra. Zobacz, teraz, no teraz ty. Roxy. Ona płakała.
No, to było mega smutne, daj na A.
Tak. Tak.
Nie, nie. No, mega smutne to było.
Tak właśnie. Tak, to było mega, bardzo, bardzo, bardzo mega, mega smutne to było. I ostatnie.
Chica.
Tak, tak, podczas gonitwy tej.
Ej, ale tutaj nie było DJ Music Mana i Music Mana.
Ale nawet nie zwróciłem uwagi, że jeszcze jest Mini Music Man i DJ Music Man, ale dobra.
Nie, no, nie ma. Nie było ich na tym.
Lecz dlaczego nie było Mini Music Mana? Znaczy nie było ich Music Manów, bo nawet nie zwróciłem uwagi, że one też są.
Albo.
Ja by wsadził B, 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 B. Na B?
Nie wierzę.
Ponieważ jak na niby pod kolejnej gonitwy, pod gonitwą musieliśmy przed nią uciekać i przed tą i jeszcze, ale najbardziej nienawidziałem Withered Roxy. Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Ponieważ podczas gdy na nas wyskakiwa, to próbuje nas złapać. Ona będzie próba, ona chce tak wyskoczyć na nas. Bo wiesz, jak ona wyskakiwała?
Jak?
O tak. Tak ona wyskakiwała. Ona się tak rzucała.
Wiem, wiem.
Dobra, nie wiem, ale... Oj, dobra. Ale... Co tym ciężkiego, co? Ale...
A może to jeszcze nie będzie koniec tego filmu?
Więc...
Może...
Koniec tego filmu, dzięki za oglądanie.
Nie, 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 nie.
Co? Co?
Może jeszcze zrobimy w tym odcinku jeszcze jedno. Z na przykład...
Nie, ale niestety nie zdążymy, bo o 18 już wychodzisz. A zobacz, która jest.
No szybko coś oglądamy.
Dobra. Pa!